Wszyscy zróbmy tak i rozwieźmy po całej, całym remizie.
Mogę jedno? Mogę jedno.
Ała! Tego żeś ryje.
Co tu macie?
Marlboro, kto jest twoim ulubionym lekarzem?
Ty.
No widzisz.
Doigr...
Ratownikiem.
Doigrałeś się.
Ty, no ale ja w sumie z tego, sam znam tylko Adamsa, Erwina, tą i Rimi trochę.
A kto jest, kto jest twoim, kto jest twoim ulubionym ratownikiem?
A widzisz, jest znacznie więcej.
Nie wiem, kto jest na ratowniku.
Wodnym, o wodnych nim mu chodzi.
Nie, medycznych,
A.
A.
medycznych. No kto, kto?
Jedyny, jeden, <clears throat> jedyny, rato, jedyny ratownik z Lifeguarda, jaki ma rację bytu, to jest
On nawet nie wie, kto jest.
Aiden Miller, dyrektor Sarsu, to mój ulubiony ratownik.
Puci Puci. Nie, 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 Puci Puci.
O, ty.
Puci Puci.
Raty... To jest podchwytliwe pytanie, bo ratownik medyczny jest tylko jeden, czyli ja.
Forever alone.
No. Wszyscy uciekli z ratownika medycznego, jak ja awansowałem.
Dobra, długo się będziesz tak opierdalał, czy w końcu zrobisz nam to jedzenie?
No przecież to kurwa wy przyszliście w gości, to ja mam jeszcze gotować.
Ale
Oczywiście, że tak.
Pierdoliliście.
chwila, chwila.
Taka jest rola gospodarza, o co ci chodzi?
Tak nakazuje etykieta.
Ale...
Sek Ej, sekunda, sekunda, sekunda. Ale idźmy w stronę islamu. Tam gość w domu jest panem. Jak przychodzisz w gości, to, to ty się rządzisz. My jesteśmy takiego wyznania, więc no przykro nam.
Do siebie jestem ateistą.
Ja wierzę, tylko, ja wierzę tylko w latającego potwora spaghetti.
A ja w dobre silniki i dobre paliwo.
Ja w Jedi, bo jest to już oficjalna religia, nie wiem czy wiecie.
Tak? Dobra, to jednak, jednak się przepisuje na Jedi.
Tak.
Co, to kult Jedi?
O.
Nie no, tylko silniki spalinowe, paliwo.
No.
To jest silników. Nic więcej.
V osiem te sprawy, tak?
Czuję moc, moc przeze mnie przepływa.
Dokładnie. Elek- elektryki trzeba uśmiercić.
<laughs> Jezus Adams.
To jest trujące.
Próbuję cię prze... O, przepchałem go, ja pierdolę. Jedi jednak istnieją.
No, no dobre.
Kurwa, udało mu się, ja pierdolę.
Radio tu mamy, patrzcie jakie stare jeszcze, Kasia. Albo Teresa.
Ile ty kurwa tych kopii włączyłeś, bo to dalej leci Adams.
Była szansa.
<laughs> No sto.
Tak, żeby cały, całą komendę wam
Czekaj, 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 czekaj,
Ale ci komendant
odwiedzić.
czekaj, czekaj, czekaj.
kurwi przyjdzie i ci opierdoli, że my pieniędzy nie mamy tak samo.
Ale nie wie, czy, ale nie wie, czy, czyj to jest, no skąd się dowie, czyj to jest.
Nie macie, nie macie pieniędzy na Xero, ale
Będę szukać po
Oj,
on już...
odbytach.
On będzie każ...
zdziwiłbyś się, może zna swój tyłek.
No, ja miałem, miałem
On będzie każdego. <laughs> Się...
No
dostać, pod, miałem dostać podwyżkę jako rescue skład i chuja dostałem.
Dobra. Chłopaki z Samsu.
Ty, uważajcie, bo jeszcze komendant wejdzie.
Chłopaki z Samsu, musimy ten... No czekajcie.
Jak zobaczy te zdjęcia, to jak każdy, każdy się wypinał spodnie w tył i
Co?
Poczekaj, bo musimy ten, bo musimy zrobić jedną wersję, bo po prostu czterech na jednego musi być, więc wszyscy na strażaka mówimy, że to on zrobił.
będzie przymierzał.
Aha.
Dokładnie,
Oczywiście, że tak.
Przecież jak będziemy mieli wszyscy jedną wersję, no to przecież nikt nie powie, że kłamiemy.
że i to, że jego tyłek.
Pierdoliliście się do remizy. <laughs> Zajmowałeś swoje dupsko, powiesiliście na lodówce i jeszcze zwalisz to na mnie, że mnie zwolnili.
Nie wpierdol... Nie, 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 przepraszam, przepraszam. Nie.
Powiemy, że nas tu nigdy nie było.
Nie, nie, to, to jest konfabulacja, przepraszam bardzo.
Ale wiecie, że tu są kamery, nie?
Sprostuję te... Spres...
Powiemy, że to jest tego, starszego strażaka Leo.
Jakie kamery?
Jestem hakerem.
Jak tu kurwa kamer nie ma?
Hakuję te kamery, wszystko usunę z bazy danych.
Ja mam, ja mam wszczep.
Kamer nie ma.
Ja te kamery już wyłączyłem.
Nie, ja jestem jak baza woj- jak jestem jak baza wojskowa.
O cholera.
Ja nie da się nagrać mnie.
To jest to...
Bo automatycznie
A, rozumiem.
To...
zamazuję moją twarz.
Matia, Ma, Ma, Matias Evans, pseudonim Adam Smasher.
A kto?
Jak zostawiłem wszystkie kominiarki u lifeguardu.
Czekaj, a ja coś mam?
Karim gdzieś wyjeżdża.
Ja nic.
Oho.
A czekaj, czekaj, nie poznacie mnie.
To nie Karim.
Teraz jestem nie do poznania. Mam maskę, nie jesteś w stanie mnie rozpoznać.
Pokus, pokus, cztery Mary.
Rozpierdala mnie fakt, że my zgłosiliśmy dziesięć, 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 siedem, dziesięć, siedem, nie, dał plus,
A to tylko jedna osoba zgłosiła.
Nie, ja
plus dwa,
A,
zgłosiłem dziesięć dziewięćdziesiąt
plus trzy.
plus trzy?
sześć plus trzy na lunch.
To w ogóle tak mi się udało, kurwa.
No.
Oni tam siedzą na tej akademii i się nudzą, a mogę sobie tutaj siedzieć z wami.
To jest napad.
Kurwa, ale...
Widzisz?
No. Gotuj.
Już za późno poszedłem do pracy, nie? Pięknie.
Pomożemy ci, będziemy asystować, będziemy patrzeć, jak ty to robisz.
Co, gotować?
No, będziemy ci asystować w
Gazować.
A, nie,
Kurwa, ale co chcecie?
gotowaniu, będziemy patrzeć, czy do...
to trzeba zrobić inaczej, to trzeba zrobić inaczej, patrz.
Co macie w lodówce?
No właśnie nie wiem, co
Poszukam w tej
Sprawdź lodówkę.
mam w lodówce.
półce, co tu leży.
Zrób obiad.
<laughs> A powiesz U W?
Nie no, już za, póź... za późna pora na obiad.
Nie, od U W jest Rimi.
Teraz kolacja.
Czy ktoś wspominał o gazie?
Nie.
<laughs>
Tak, <laughs> włączysz.
Ja tak patrzę i wy macie niezły kurz na tej pralce, na tej lodówce.
Czekaj, czapkę mu poprawię tutaj, bo tak
O nie, on ma,
A co to jest tą gaśnicą?
krzywo.
kurwa, on ma gaśnicę, nie, on ma gaśnicę,
Aiden Miller.
Auf der Heide blüht ein kleines
on ma gaśnicę, nie, nie, nie bij.
Ręce do góry.
Blümelein und das heißt Erika.
Oślep killera, oślep killera. Ale proszę mi kuzyna nie wyzywać.
Eins von
Łączmy się palcami.
Będziemy się stykać końcówkami.
hunderttausend kleinen
Zrób.
Dokładnie.
Bienelein wird
Czego Altarad sobie to całe
Nie, nie, nie.
unwart
wyśpiewać, kurwa? Przeraża mnie to.
Tam dalej śpiewa po tym niemiecku, to
Erika.
Ty, bo mi tatuaż znikł.
lepiej nie.
Co?
Powiedziałem mi, tat mi tatuaż zniknął.
Oddychasz, kurwa, wszystkie słowa, jesteś pojebany.
Chciałem powiedzieć, znaczy się. Ale niechcący wyszło, że Tadeusz mi zniknął.
To jest obowiązek, męski obowiązek. <laughs> Kto?
Tadeusz. No, nie, nie znasz Tadzika? zero siedem albo, albo połówki. Czystej. On czysty zawsze. To ty nie znasz?
Nie.
Boż.
Wódeczka jest pyszna.
No Tadzik. Zawsze zawita do stołu. Zazwyczaj ma, jest ulany zero siedem. Czasem limitowana wersja to litra, to taki ulaniec, że dwa krzesła zajmuje.
To co, roz, chłopaki, rozpalamy ten? Rozpalamy ognisko w garażu?
Zróbmy grilla, grilla.
Ej, grilla.
Kto ma grilla?
W schowku na pewno gdzieś tu macie.
Mam zapalniczkę przy sobie.
Szukaj.
No mają grilla w schowku, bo raz robiłem z Lukasem tego grilla na zap...
To, ej, dobra, to ognisko.
Wyciągnij nam grilla.
On ma, on ma zapalniczkę, mamy poduszek pięć.
W ogóle raz robiłem z Lukasem grilla na zapleczu remizy, to Weasel News przyszedł.
Poćwiartujemy go, poćwiartujemy go i będziemy mieli mięso.
Ej.
Mamy pięć poduszek, on ma zapalniczkę.
Co?
Idź.
A to, co zostanie, wrzucimy do palarni.
O, o, <laughs> do kostnicy, no. Byłeś już w naszej pal...
Dokładnie. Kostnicę trochę podgrzejemy, bo zimno tam.
By, byłeś, byłeś już w naszej palarni?
Wiecie co, chłopacy, ja, ja muszę jechać do domu.
Chodź, ale nie, chodź, pokażę ci palarnię, chodź, ale chodź.
Nie, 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 pa, pa.
Pa, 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 ucieka.
Cześć, cześć.
Ucieka, ucieka, ucieka.
Nie no, no za...
Łapać go.
a to będzie fajne.
Kucharz od kuchni ucieka.
Ale nie pożałujesz, chodź. Ale chodź, nie pożałujesz.
Bo, bo powiemy komendantowi, co skserowałeś.
Zostawcie mnie! To nie ja!
No dobra, ale chodź, pokażemy coś fajnego, chodź.
Daj mi spokój, daj mi spokój.
Ale dobra, chodź. A coś fajnego ci pokażę.
Jest, nigdy tu nie idę.
Chodź, pokażemy ci... Spokojnie, pokażemy ci tylko coś dobrego.
Bo dostaję coś na uspokojenie.
I, i tam puka... I tam, i, i tam pokaż mu
O, drzwi zamknęli!
Dobra, nie.
możliwości ochroniarza.
Ale se serio, Marlboro, chodź.
Czekaj, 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 zostaw sekund.
E, masz, masz na myśli ten przedmiot?
Dobra, nie, ale Marlboro, chodź, naprawdę.
Nie.
O,
Ale chodź. Pokażę ci coś.
Jaka tu jest sala briefingowa?
O kurde.
ej, ale drzwi, klucze do drzwi nam
Ty,
Dobra, już, już,
dali.
konferencje tu dobre można.
już, spokój, chodź, pokażę ci coś. Chodź do szpitala na ten przedstor.
No.
Nie pożałujesz, naprawdę. <laughs> Dopiero teraz mi to pokazał ten, yy, Artur.
Czemu wy ołówkami piszecie?
Się pobiegniemy, będzie szybciej, nie chcę mieć tak wolno.
Ogólnie sprawa wygląda tak, że jak tam, jak raz, raz tam wejdziesz, to już nie będziesz chciał wyjść, nie?
Nie, nie mów, nie mów, nie mów. Teraz patrz. Pokażę ci sztuczkę, zobacz, że jestem ja sobie, nie? Patrz.
No.
Rób to, co ja.
Jestem ja. No i zepsuł. Ko- kostnica tu jest.
O kurwa.
Palar... O. Ej, panowie?
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znowu?
Czy możemy pomóc?